Siemaneczko, ziomeczki, to Vojtaszenko i dzisiaj chcę was zaprosić na finał nowej serii pod tytułem Manager, FIFA Manager. No i grałem i próbowałem nagrywać, ale nie wiedziałem, że nie może być na pełnym ekranie. Yy, nie może być na pełnym ekranie yy, no FIFA odpalona, więc będę musiał grać na tym. Nagrywam na O B S-ie i właśnie teraz kupiłem sobie Oblaka, którego no, kupiłem tak naprawdę w poprzednim, w poprzednim, w poprzednim, w poprzednim odcinku, jak nagrywałem, ale teraz dostałem się do finału Pucharu Amerykańskiego przed, przed, przedsezonowego i wytłumaczę wam teraz to, co mówiłem yy, w tamtym odcinku, że na przykład będę się pytał was yy, o, będę się pytał was, yy, kogo mam kupić i będę robił ankietę i wy po prostu będziecie głosować. Na przykład będzie Kościelny, Pogba, Ronaldo i wy będziecie głosować, kogo mam kupić. Ale to jest tylko przykład, bo myślę, że Kościelnego może kupię, ale znowu w tę stronę, kurde. Będę się mylił, więc zmienimy sobie na te. Jak będziemy grać wyjazdowymi dzisiaj gramy i więc musimy teraz coś, no, takiego ciężkiego zrobić. O, teraz aż, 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 o, teraz tak, opa, Sterling, Sterling, Sterling. Tutaj nie ma po co sprintować, jak Sterling jest tak szybki. Wow, to są ileś tu jest tych stacji, wiedziałem. Aha, on ma wchodzić do strefy i wychodzić z niej. Ciekawe, ciekawe. Nagramy tą rozgrzeweczkę, bo ja jej jeszcze nie robiłem. I teraz mogę wam trochę pogadać. I właśnie jak... Kurde, aha, bo to się zwęża. Wow, to jest cięższe. Co? O Jezus, jak w to trafić? Okej, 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 okej. Kurde, o jest! Dobra. Yy, właśnie będę was pytał o te transfery. Wow, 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 dobiegł, kurde. Sterling, bierz tą piłkę, bierz tą piłkę, bierz tą piłkę. A, oni nie mogą do tych stref wchodzić. Okej, to mi się podoba.
No, wybił mnie ze strefy, panie sędzio, pan to widział. Będziecie głosować na piłkarzy. Gramy finał przedsezonowy Manchester City.
To na stadionie B C Place odbył się ostatnio mecz finałowy mundialu.
Moja ulubiona drużyna z Premier League, dlatego ją wybrałem.
Zgadza się, ale kojarzymy go słabo, bo był to mundial w piłce nożnej kobiet, która nie cieszy się u nas wielką popularnością.
Przepraszam za to, że mnie długo nie było na YouTubie. Dzisiaj nie wiem, czy zdążę nagrać dwa odcinki, a chyba chcę nagrać dwa odcinki, ponieważ bym mógł nagrać no, tego naprawdę, od czego zdobyłem czterdzieści subskrypcji, czyli Minecrafta.
Khedira. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Nolito. No, przydałoby się dośrodkowanie.
No tak, FIFA teraz, nagrywałem też FIFA piętnaście bez głosu, mecz jeden Ultimate.
Fernandinho. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
Tylko skończył się w czasie meczu, niestety, ależ pięknie teraz Iheanacho uderzył.
Uderzenie w stronę bramki. I za moment Manchester City rzut rożnego.
Gram bardziej rezerwowym składem, bo chcę dać szansę tym innym zawodnikom zagrać.
Daleko wybijają.
A, no i właśnie. Yy, też na mój kanał dzisiaj może zawędrować następna kolejka Premier League i dzisiejsze
Nie podejmuję się wytypować wyniku dzisiejszego meczu City. Jak dla mnie obie drużyny prezentują podobny poziom.
Tak, mocne i słabe strony obu jedenastek wzajemnie się równoważą.
mecze Ligi Mistrzów, najciekawsze. No czyli w sumie będzie to mecz mojej ulubionej drużyny z Premier League, czyli Manchesteru City z Barceloną, tak tylko zapowiadam.
Raheem Sterling. Dobre to prostopadłe podanie. Nolito! Piękna interwencja.
Bayernu i no ba Bayernu może być też taki ciekawy,
Manchester City wywalczył rzut rożny.
ale mi się wydaje, że to będzie takie najlepsze coś do nagrywania, jak interesuje się piłką nożną.
Dośrodkowanie. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Pjanic.
I jeśli wam się ta seria spodoba, myślę, że teraz tak w sumie mówię do pięciu osób, bo tylko pięć osób w sumie ogląda mój film, ale jeśli podobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę.
Sami Khedira. Marchisio. Blisko pole karne, może strzelać.
Ja nagrywam to dla was i dla siebie, żeby zabić nudę.
Marchisio!
Tak, tak się coś robi.
No i strzał poszybował w trybuny.
Kupiłem właśnie dzisiaj Oblaka, sami widzieliście.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźniej.
Ale już by była strata. David Silva. David Silva! No nie, nie dobiegł do tej drużyny.
Dybala.
Z jakiej drużyny, Jezus Maria.
Pjanic.
Nie dobiegł do tego piłkarza. W sumie mm, mi jako mi,
Bonucci. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
no moją ulubioną drużyną w sumie ze wszystkich drużyn jest Real Madryt.
Sami Khedira. Marchisio. A udało mu się odebrać piłkę.
No a Manchester City jest taką drugą moją ulubioną drużyną. No jak można wywnioskować, że lubię Real, nie lubię Barcelony. Tak tylko wam mówię coś o sobie.
Khedira. Marchisio.
I za to, że nie było mnie tak długo na YouTubie, w weekend wrzucę jeszcze jeden film.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Gonzalo Higuain. Nie ma gola.
Co robi? O, grubas mi prawie strzelił. Ale Oblak jakiś trąb.
I będziemy mieli rożny dla Juventusu.
Dla mnie też bardzo niepopularnym transferem jest Transfer Polaków by.
Koniec ataku, nie będzie zagrożenia. Piłka poza boiskiem, rozpocznie za moment bramkarz.
No bo to, to sto pięć, tam sto dziewięć milionów
Clichy.
za jednym, za zawodnika, który
Zawodnicy, którzy doszli do finału Pucharu Amerykańskiego, na pewno potwierdzili formę przed zbliżającym się sezonem ligowym.
teraz gra tak słabo. W Juventusie pokazywał swoją prawdziwą umiejętność, ale w Manchesterze United nie
I o to głównie chodzi w Pucharze Amerykańskim i podobnych turniejach. Choć oczywiście miło jest też zdobyć nagrodę już na starcie sezonu.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
pokazuje tego. Tak, właśnie zrobiłem sobie takie kostka, bo nie chce mi się robić takich samych, bo w FIFA siedemnaście fajne jest to, że można sobie robić własnego menadżera, bo ja się przyzwyczaiłem do FIFA piętnaście.
Fernandinho. Pjanic. Rozrzucenie do boku. Przyjął i odgrywa z powrotem.
W FIFA piętnaście można było tylko, no,
Lichtsteiner. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek.
menadżerzy wyglądali tak samo
Zobaczymy, czy będzie strzał.
i wygrałem dwa jeden Monachium, dlatego dostałem się do finału.
Manchester City cały czas bez bramki. Czy tak pozostanie do przerwy?
Yy,
Dybala.
wygrałem dwa do jednego dzięki yy, Gündoganowi, który
Marchisio. Juve zdecydowanie w ataku.
yy, zdobył bramkę w sześćdziesiątej którejś minucie.
Nolito.
Teraz nie ma go w składzie, bo jest David Silva. Ale teraz mamy szansę na prowadzenie.
Prosto. Może się z tego roz... Raheem Sterling.
Sterling! No nie.
I piłka po strzale leci obok bramki.
Niestety nie, no Sterling wygląda jak piętnaście tak samo.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Mam, oni mają większe posiadanie piłki, ale
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes
to nic nie znaczy, że mają wygrać.
Manchester City ma wrzut z autu niedaleko bramki drużyny przeciwnej.
Legia wczoraj zagrała nawet dobry mecz, ale o tym powiem w tym odcinku, który może teraz zaraz nagram o tym.
Silva. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Dobra, koniec pierwszej połowy.
Żadnemu z rywali nie udało się zdobyć przewagi w tym finale Pucharu Amerykańskiego.
I koniec pierwszej połowy.
Zobaczymy, co będzie po przerwie.
I teraz czas na zmiany albo,
Miejmy nadzieję, że znajdą jakiś sposób na przełamanie tej niemocy.
albo na coś innego. Mm, ym, tak wygląda nasz skład, jeśli go nie widzieliście. Yy, Gündogan tu jest. Dawno nie grałem Yaya Touré, ale mu się mu overall chyba overall spadł w dół. Wydaje mi się, że jeśli Silva wychodzi, to De Bruyne chyba też będzie wychodził, no. A Sterling dziwny, bo on nie wychodzi, ma za mały overall. No i to ma większy... Aha, teraz się dowiaduję dziwnych rzeczy. Okej, na razie bez zmian w moim zespole lecimy po zwycięstwo.
Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Wracamy po przerwie w tym finałowym meczu Pucharu Amerykańskiego.
Nolito.
Widać, że dla tych zawodników nie ma znaczenia, że to tylko turniej towarzyski.
No i to przeszedł do
Na pewno będzie co podziwiać.
Celty.
No już blisko pole karne.
Vigo.
No mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania.
Aj, no. To miało być podanie do Sterlinga, bo myślałem, że on wbiegnie teraz G G Buffon.
Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję.
Ja będę mówić G G. Jak good game. Jak ktoś rozumie kumaty.
Lichtsteiner.
Żartuję. Jeśli, no powiem, i, no nie wiem, Że łapki zero osób. No bo ciężko się, że czterdzieści osób nie oglądają.
Blisko już do bramki. Znakomita wymiana. Ma do kogo podać.
Tak to będę robił live'y.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie...
To, to myślę, że to będzie fajna sprawa, będę nagrywał live'y.
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Substitution for Juventus coming off the pitch, number twenty-one,
Z FIFA, z FIFA, z Minecraft. No to nie Zaza, jak ja go nie lubię.
Strzał!
Nie no, on zadreptał teraz na boisko
Podskoczyli w murze i zablokowali uderzenie z rzutu wolnego.
seven,
właśnie teraz.
I za chwilę
Simone Zaza.
No nie.
Juventus z rzutu rożnego. Dograł w pole karne.
Zaza to już jest po prostu mem. Zamiast normalnie podejść do karnego, to on skakał jak mrówka na ogniu.
Zawodnik szykuje się do zmiany.
Jeśli chcecie się pośmiać, polecam kanał For Fortune.
Już blisko pola karnego. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Zaza.
Zaza drepcze teraz piłeczką do mojej bramki.
Aleksandro.
Zaza może być jeszcze w Juventusie. Ja nie mam transferów prawie porobionych.
Świetnie, prostopadle.
Tak, spokojnie. O, hop, odbierz prawo tam sześćdziesiąta czwarta
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Substitution for
minuta, czas na zmiany. Myślę, że tu Aguero zasili nasz zespół. I Sanne. Myślę, że taki będzie dobry. Ja teraz próbuję wszystkiego.
coming off the pitch,
Aguero wchodzi, to jest, wchodzi,
Widzą Państwo teraz na ekranach następny mecz Premier League.
to be replaced by
wchodzi na piąty.
Manchester City podejmie u siebie Sunderland.
number seventeen, Mario Mandzukic.
Angielska Premier League
O, jej.
Other substitution for
należy do najsilniejszych lig europejskich.
Wypuść.
Manchester City, coming off the pitch, number
Nie mogę się doczekać komentowania tego spotkania.
Tak jest Sterling, kurwa.
twenty-five, Ronaldinho,
Ej, no faul.
Nie poradził sobie z presją
and number
Był faul.
rywali, wyszedł z piłką na aut.
seventy-two, Richard Iheanacho. Coming onto the pitch,
Aleksandro.
Jeśli będziecie chcieli, to będę mógł wyłączyć
number ten, Sergio Aguero, and number nineteen,
Marchisio.
komentatorów i będziecie słuchać się tylko mnie, ale to chyba będzie głupie.
Leroy Sané.
I po odbiorze strata piłki.
Bo kiedyś tak było w Minecrafcie, co chwilę tylko było słychać mnie, a teraz mogę na normalnie nagrywać.
Zmiana, proszę Państwa. Udało się sfinalizować najgorętszy w ostatnich czasach transfer.
Jezus!
Finalnie Mats Hummels przeszedł do Bayernu Monachium z Borussii Dortmund.
Ten, ten, on mnie rozprasza, no nie wiem.
Kwota odstępnego nie jest znana, ale nowy nabytek na pewno bardzo się klubowi przyda.
Dobra, Silva. Szybko wypuszcza tam Aguero!
Sané.
Ej, zajechał to.
Aleksandro.
Aleksander, Aleksander.
Zaza. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry.
O nie, bo z, jak Zaza uderzy, Zaza ma dobre nawet statystyki w fifie.
Teraz przejęli to podanie i co dalej?
Ale bo przegrałem raz mecz z Juve punktem, ale teraz Sané może być bohaterem.
Aguero. Citizens konstruują atak.
Nie, Sané, nie.
A udało mu się odebrać piłkę.
Niestety zostaje mi odebrana piłka.
Marchisio.
Tak jak Włochom dojście do półfinału.
Przechwyt, ale nie opanował.
Ha, taki żart.
Jest dośrodkowanie. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę.
Ajajaj, ależ to było podanie. Powiem ci, Dobra, teraz szybko, a Silva jest za mały, teraz Zaza drepta. Ależ on drepta, szybko. Kopnął w obrońcę.
Juventus teraz zdecydowanie zaatakował.
Ale ja, ja tak słabo gram w obronie, że ja w ogóle nie gram w obronie.
Szansa na objęcie prowadzenia.
Oblak!
Wielka szkoda tej
Substitution for
Oj, Oblak
okazji,
Juventus.
musiał.
Coming off the pitch, number six,
niezbyt to przyjemne dla strzelca i dla zespołu. Minimalnie
Się boję tego Zazy, bo
Coutinho.
niecelny był ten strzał.
on drepcze do mojej
A bramka w
Coming onto the pitch,
bramki.
tej chwili mogłaby zaważyć na losach całego meczu.
eleven, nine.
Nie będę... Ajajaj, no nie doszła ta piłka.
Lichtsteiner. Mecz powoli dobiega końca, pozostały trzy minuty.
Lichtsteiner, a nie Lichtina. To źle powiedziałem.
Jest szansa na wrzucenie z autu w pole karne.
Dobra, teraz szybko krócik. Sane miał już swoją szansę.
Asamoah.
Będzie dogrywka w finale.
Atakują wzdłuż bocznej linii.
Niczym Real.
Pospieszył się z tym dośrodkowaniem.
Każdy finał dogrywką
Nie było partnerów. Dobra gra Manchesteru City w ostatnich latach na pewno wlała nadzieję w serca kibiców, którzy jeszcze bardziej wspierają swój zespół.
w ostatnich latach.
Tak, może pamiętają chude lata i chcieliby, by
The fourth official has
Szybko!
obecny stan utrzymał się jak najdłużej.
indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Aguero zmierza z piłką w stronę pola karnego.
Gigi Buffon oby znowu się wywalił. Włochy są chyba teraz najbardziej memowe z tego...
Bonucci. Przed nami konkurs rzutów karnych. To zawsze loteria. Mylili się najlepsi.
Karne? Co?
Platini, Zico. Ba
Co? Przecież nawet dogrywki nie było. Okej. Teraz już tu przygotuję. Wszystko, dobra. Oni... Mandzukic, Zaza. O Jezu, Zaza.
Aguero będzie wykonywał ten strzał.
Włącz ten co. Ależ okienko wsiadło.
Ale znakomity gol!
Pięknie. To jest gol. Tak, będzie w lewo, będzie w lewo, będzie w lewo.
Niesamowita obrona!
Oblak! Tak jest, dobrze wyszło.
Bramkarz górą!
Strzelec jest załamany, bramkarz zachował się naprawdę fantastycznie.
I nie ma bramki, karny obroniony!
Aj, myślałem, że się ruszył, no błąd.
Ależ fantastycznie to zrobił.
Jeszcze raz.
Trener i jego koledzy z drużyny na pewno odetchnęli z ulgą.
Pokaż mi, że strzał w prawo, pokaż mi, że strzał w prawo. To będzie prawo.
Tak, udana obrona, nie ma bramki!
Czy się dał się nakazany, się okej, obronił, to obronił.
Niektórym się czasem wydaje, że wykonanie karnego to tylko formalność, ale jak widzimy, bramkarz też ma coś do powiedzenia.
Ale Silva pięknie to wykończył.
Bezbłędnie!
Jeszcze dwa do zera. Mandzukic. Czy da szansę swojej drużynie? Nie!
Wybronił to!
Oblak broni!
Szapoba!
W pełni zasłużył na słowa uznania. Nie każdy bramkarz potrafi tego dokonać.
Pięknie Oblak obronił rzut karny.
Czy będą się cieszyć ze zwycięstwa po tym rzucie karnym?
Nolito. Czy da wygraną? Nie!
Nie trafia do bramki!
Nie wyglądał na zbyt pewnego siebie.
Przestrzelił, ależ błąd.
Ależ presja współczuje temu chłopakowi, jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana.
Jeszcze mam szansę. Zaza, czy dobiegnie do piłki?
Nazwa tempa i gol!
Aj, no prawie, no te karne w FIFA ci bramkarze mi trochę zepsuli, ale Sané.
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne.
Ależ presja od tego karnego zależą losy tego...
Dobrze, Steiner strzelił.
Nie pomylił się, brawo, to już
I Sané
Tym
koniec!
wygrywa życie.
karnym dał im zwycięstwo.
I jest.
Finał Pucharu Amerykańskiego już za nami.
Wygrywają ten finał.
Zwycięzcy zasłużenie cieszą się z tego trofeum.
Sané strzelcem ostatniego rzutu karnego.
Ładnie rozegrali ten turniej od początku do samego końca i gra świetnie prognozuje na nadchodzący sezon.
Buffon nie miał nic tu do roboty. Buffon ani jednego karnego nie obronił.
Radość zwycięzców to naprawdę był wspaniały mecz, wygrana w rewelacyjnym stylu.
Oblak obronił dwa rzuty karne. Albo trzy, nie pamiętam.
Tak, to był fantastyczny pojedynek. Czasami człowiek ma ten niedosyt, że zwycięzca nie dał z siebie wszystkiego i wygrana była trochę przypadkowa, ale nie tym razem.
No i zobaczmy, Marzagli. Zabaleta. Bohater. Piękny finał. Emocje do samego końca.
Już przygotowani, już tylko chwilę dzielą ich od tego, jak wzniosą to upragnione, wywalczone trofeum.
Zobaczmy, jak wzniosą ten puchar i tym akcentem zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia
Radość, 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 pocieszmy się razem z nimi.
i do następnego odcinka.
Tak długo czekali na tę chwilę, a ona jest już tuż, tuż niecierpliwie. Czekają na ten najważniejszy moment.
Jest, jest uniesiony puchar w górę! Tak, są triumfatorami, ależ pięknie się to wszystko złożyło, pięknie się kończy, niekłamana radość, no i jaka oprawa, spójrzmy na trybuny, jak szaleją kibice tej drużyny. Naprawdę moment, który zapada na długo w pamięć, moment, który wpisuje się w historię. Przejść do historii to mieć również zdjęcie, które będzie zdjęciem historycznym, zdjęciem z trofeum. Ustawiają się, a flesze za moment będą błyskały.
Wspaniała chwila, naprawdę warta uwiecznienia.